Cześć! Na dzisiejszym filmiku być może trochę banalny temat, ale chciałem Wam pokazać, jak połączyć ze sobą dwa ceowniki pod kątem 90 stopni. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest zacięcie obydwu elementów pod kątem 45 stopni, następnie wykonanie fazy, połączenie, pospawanie. Lub drugi sposób, który chciałem Wam pokazać i który wydaje mi się lepszy, to wycięcie w jednym z ceowników miejsce na drugi ceownik. Robię to w ten sposób, że biorę sobie kawałek tutaj materiału przykładowego, przykładam sobie ścianką tutaj do końca i odznaczam sobie, czy to rysikiem, czy markerem, miejsce, które należy wyciąć. Ja zrobię to w tej chwili markerem, żeby było to lepiej widoczne. Tak. Więc tutaj wycinamy sobie miejsce na płetwy. Te miejsca należy wyciąć. I wiadomo, tutaj też ściankę trzeba będzie w ten sposób z jednej i z drugiej strony wyciąć. Tak wygląda już ceownik po wycięciu. Tutaj miejsca na płetwy. Jak widzicie, wszystko się ładnie zgrywa. Teraz wystarczy zafazować te miejsca. Zaznaczę. W tych miejscach robimy fazę. I po ustawieniu kąta 90 stopni spawamy na gotowo. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, cześć.